Złote Gody to wyjątkowy jubileusz, który obchodzi się po pięćdziesięciu latach wspólnego pożycia małżeńskiego. Przeżywaniem tej niezwykłej rocznicy może pochwalić się niewiele par. dwudziestego szóstego listopada w gminie Jasienica Rosielna ten szczególny jubileusz świętowało dziewięć małżeństw. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele w Woli Jasienickiej pod przewodnictwem księdza proboszcza Krzysztofa Chudzio. W trakcie mszy jubilaci odnowili złożoną przed pięćdziesięciu laty przysięgę małżeńską. Dalsza część uroczystości odbyła się w sali Domu Ludowego w Woli Jasienickiej. Wójt gminy Urszula Brzuszek w asyście przewodniczącego Rady Gminy Stanisława Pająka oraz kierownik Urzędu Stanu Cywilnego Jolanty Janiszkiewicz wręczyła jubilatom przyznane przez prezydenta R P medale za długoletnie pożycie małżeńskie.
Jest mi bardzo, bardzo miło, że po pięćdziesięciu latach wspólnego pożycia małżeńskiego mogłam dzisiaj w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczyć właśnie medale za długoletnie pożycie małżeńskie i równocześnie gratulując i życząc tym wszystkim parom małżeńskim dużo, dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności na kolejne lata wspólnego życia.
Oficjalna część obchodów zakończyła się gratulacjami, toastem i wspólnym grupowym zdjęciem. Pięćdziesięcioletni staż małżeński to dowód wzajemnej miłości i zrozumienia. O receptę na długoletni udany związek zapytaliśmy Państwa Janinę i Józefa Szmydów.
Najważniejsze, żeby no, natury się pogodziły, to wtedy uważam, że wszystko się zgadza. Bo tak nie jest ani jedno mądrzejsze, ani drugie, no trzeba się zgadzać oczywiście.
Charakterem my się naprawdę dobrały.
Tak, i charakter, a najważniejsze charaktery, że się zgadzają.
Tak. I tak można powiedzieć, że przez te parę lat nie było żadnej kłótni między sobą.
Tak. Nigdy.
Na cześć złotych jubilatów odbyło się przyjęcie, był obiad, ciasta i tańce przy muzyce kapeli Bliźnianie.